Książka, którą ostatnio przeczytałam, rozpierniczyła system i to totalnie. Jestem w niej na maksa zakochana, zaraz powiem dlaczego. Najpierw jednak wyobraź sobie taką sytuację. Idziesz z przyjaciółmi do klubu, żeby się zabawić, zaszaleć, zapomnieć o swoim byłym. Tam spotykasz pewnego przystojnego faceta. Rozmawiacie, tańczycie, zaczyna między wami iskrzyć, to właśnie w towarzystwie tego faceta opuszczasz klub. Jedziesz z nim do jego mieszkania, zaczyna się robić miło, gra wstępna, tego typu sprawy. Gra wstępna, w trakcie której ów mężczyzna wbija ci sztylet w serce, ponieważ okazuje się, że został opętany przez demona, no i ten demon chce sobie teraz zmienić ciało i to właśnie ciebie obrał za swój najnowszy cel. Jakby tego było mało, w trakcie tego rytuału do mieszkania wbijają egzorcyści, rytuał zostaje przerwany, demonowi nie udaje się w pełni przejąć kontroli nad twoim ciałem, po prostu zostaje w nim uwięziony, słyszysz jego myśli, możesz z nim rozmawiać, wiesz, że coś ci siedzi w głowie, ale w gruncie rzeczy pozostajesz sobą. Oczywiście w oczach egzorcystów wygląda to zupełnie inaczej, oni są święcie przekonani, że jesteś demonem, więc zabierają ciebie ze sobą do lochów, torturują i w momencie, w którym zdają sobie sprawę z tego, że jednak żyjesz, jakimś cudem żyjesz, bo generalnie rzecz biorąc powinieneś być martwy, no i potrafisz kontrolować swoje ciało i ujarzmić tego demona, którego w sobie masz, proponują ci układ zafascynowani tym fenomenem. Właściwie to przedstawiają ci dwie opcje do wyboru. Albo zostajesz w akademii i szkolisz się na egzorcystę, albo umierasz, krótka piłka. Właśnie w takiej sytuacji, słuchajcie, znalazła się kelnerka z Nowego Jorku, Liv Young, bohaterka książki Black Bird Academy Stelli Tack, więc no chyba nie muszę mówić, którą z tych opcji wybrała. Każdy na jej miejscu wybrałby życie, nawet jeżeli to życie będzie znacznie różnić się od życia, które dotychczas wiodła. I także właśnie książka Black Bird Academy to jest coś, o czym Wam dzisiaj opowiem. Książka, która ma jakieś 500 stron, a przeczytałam ją dosłownie jednym tchem, nie byłam w stanie się od niej oderwać. Moim zdaniem to jest jedno z najlepszych urban fantasy, jakie kiedykolwiek czytałam, a czytałam trochę tego typu książek. Właściwie ta książka jest chyba w mojej top trójce najlepszych urban fantasy, jakie czytałam. Jest mroczna, jest szalenie zabawna, napakowana akcją, wciągająca. To jest takie skrzyżowanie Shadowhunters, może z taką niewielką nutką Akademii Wampirów. Falco patrzy na ciebie. Falco ma vibe Dimki, aczkolwiek no Dimka jest lepszy, oczywiście, ale Falco myślę, że może wyjdzie na ludzi w kolejnym tomie, bo w tym mnie za bardzo do siebie nie przekonał, ale to tylko jedna postać, która mnie do siebie nie przekonała, bo cała reszta po prostu jest genialna. Także mamy tutaj skrzyżowanie takiego właśnie, no, jak już mówiłam, Shadowhunters, może trochę Akademia Wampirów, na pewno Venom. I tym Venomem tutaj, słuchajcie, jest Lore, ten demon, który próbował opętać Liv, który siedzi w jej głowie i cały czas kombinuje jak koń pod górę, jak przejąć kontrolę nad jej ciałem, jednocześnie o dziwo pozostając jedynym sprzymierzeńcem dziewczyny. I ten duet jest po prostu genialny. Naprawdę te ich przekomarzanki, te sarkastyczne uwagi Lore niemal na każdy temat. Okej, dobra, czasami on bywa trochę monotematyczny, czasami rzuci jakimś sucharem, ale na tym etapie nie jestem w stanie powiedzieć na temat tego bohatera nic złego. Po prostu kocham Lore, kocham Liv, kocham ich interakcje, relacje, kocham tę więź, która między nimi się wytworzyła, tę więź, na którą autorka miała bardzo ciekawy pomysł, ponieważ to, że Lore przebywa w ciele Liv, To jakoś wpływa na Liv. Natomiast Liv z kolei wpływa na Lore trochę. Jak tego Wam nie zdradzę, zabierajcie się za czytanie tej książki. W każdym razie uważam, że jest to jeden z największych atutów. Lore i Liv w pakiecie po prostu duet idealny. Kolejnym plusem moim zdaniem jest sama akademia, którą można by porównać do... Zawsze gdy mówi się o akademiach, gdzie jest jakaś magia, to wszyscy myślą o Hogwarcie. Więc powiedzmy, że to jest taki Hogwart przynajmniej 16-17+, plus, biorąc pod uwagę też to, że w tej książce potem pojawia się, wiecie, pikantna scena, więc mniej więcej ten target tej książki. Więc to jest taki Hogwart dla trochę starszych nastolatków, Hogwart, w którym poza egzorcystami mamy też demony. No i dzięki Liv właśnie uczestniczymy w różnych zajęciach. Możemy dowiedzieć się tego i owego na temat różnych demonów, też Lore jej w tym bardzo mocno pomaga, a nam autorka, która na początku niektórych rozdziałów zamieściła charakterystyki różnych demonów i moim zdaniem to jest naprawdę świetny, to znaczy charakterystykę, bo powiedziałam chyba charakterystyki, przepraszam Was, ale chyba właśnie, wiecie, wleciało takie szaleńcze paplando, zdaję sobie sprawę z tego, że mówię dość szybko, jakby co, zwolnijcie sobie ten film, ale to po prostu kwestia tego, że tak bardzo mocno kocham tę książkę, że to się w głowie nie mieści, więc właśnie ta akademia i też uczniowie tej akademii, Zero Crane patrzy na Was, po prostu kocham ich, więc to jest kolejny atut tej książki. Kolejnym atutem moim zdaniem jest, no dobra, mamy tu wątek miłosny, zapytacie mnie o wątek miłosny, jasne, mamy tu wątek miłosny i ten wątek miłosny jest taki trochę nietypowy, bo z jednej strony mamy, okej, dobra, Enemies to Lovers to jest akurat bardzo typowe, ponieważ Liv to jest dziewczyna, która ma w sobie demona, no i Falco, który jest egzorcystą, więc siłą rzeczy Enemies to Lovers. Do tego mamy tutaj taki slow burn, można powiedzieć. Falco w ogóle jest taki bardzo chłodny, nieprzystępny, bardzo profesjonalny, szkoli Liv, więc dlatego taki trochę Dimka vibe i chodzi w takim długim płaszczu, być może Wam się spodoba. Ja cały czas czekam na to, żeby się tak trochę bardziej rozwinął, bo na tym etapie kocham najbardziej Lore, Zero, Crane'a, Liv, generalnie wszystkich. Falco, ty musisz jeszcze troszeczkę rozwinąć. W każdym razie ten wątek miłosny, on jest taki nieoczywisty, bo w sumie ja nie wiem do końca, o co w nim chodzi. Czy ze strony Falco prawdopodobnie to są prawdziwe uczucia, a ze strony Liv nie wiem, na ile to są prawdziwe uczucia, a na ile potrzeba zaspokojenia pewnej rzeczy, jakich tego Wam nie zdradzę, to w ogóle zostało naprawdę świetnie przemyślane. Poza tym, jeżeli chodzi o ten wątek miłosny, to też jest, można powiedzieć, że mamy tu swego rodzaju trójkąt miłosny, ale taki też nieoczywisty, ponieważ nie mamy tutaj takiego trzeciego bohatera, tak, żebyśmy musieli wybierać, który z tych bohaterów bardziej pasuje do naszej bohaterki, do Liv, ponieważ tym trzecim bohaterem jest Lore, siedzący w głowie Liv, komentujący całe to uczucie, które gdzieś tam między nimi się rodzi, więc wiecie, nawet ta pikantna scena, do której tutaj dochodzi, to jest scena z Lore w głowie, więc Lore jakby też bierze trochę w tym udział, właśnie dlatego to jest taki trochę Wątek miłosny z trójkątem miłosnym, tak się śmieję, takim bardzo nietypowym. Generalnie rzecz biorąc, Stella Tack, ona ma takie świetne pomysły w tej książce, właśnie jeżeli chodzi o ten wątek miłosny, o tę akademię, świat demonów. Właśnie dzięki charakterystykom tych demonów możemy też tak trochę bardziej zanurzyć się w tym świecie, co też jest czymś po prostu przegenialnym. I jestem święcie przekonana, że gdyby ta książka została napisana w języku angielskim przez jakąś amerykańską autorkę, podejrzewam, że byłby taki hit jak, no nie wiem, Fourth Wing Rebeki Yarros, przy czym to jest o niebo lepsze od Czwartego Skrzydła, czy od książek Sary J. Maas, czy no nie wiem, Leigh Bardugo, rzucajcie dalej nazwiskami zagranicznych autorek. To jest po prostu zdecydowanie lepsze. Ta książka to sztos. Nie wiem, o co chodzi z tymi niemieckimi autorkami, ostatnio zaczęłam poznawać ich twórczość, ale one mają naprawdę kapitalne pomysły, więc jeżeli chodzi o Black Bird Academy, jak dla mnie ta książka jest niemal idealna, niemal, ponieważ trochę miałam problemy z tłumaczeniem, mianowicie chodzi mi o słowo typ, które pojawia się na początku tej książki. I to jest słowo, które też pojawiało się dosyć często w Kronikach Atlantydy Mara Wolf. To jest moja kolejna obsesja. Patrzcie, ile ja mam tutaj znaczników. Te książki to totalny sztos. Bardzo mocno polecam osobom, które uwielbiają różne mitologie, bo to jak Mara Wolf łączy w tych książkach różne mitologie, to jest po prostu coś niesamowitego. Bardzo mi się to podobało. No i właśnie tutaj też mamy to słowo typ, które też często się powtarza. I ja nie wiem, czy to jest jakaś domena niemieckich autorek, czy może po prostu te książki tłumaczyła ta sama osoba, czy to jest po prostu kwestia tłumaczki, ale czasem wydawało mi się, że tego typa można by zastąpić facetem albo mężczyzną, więc trochę ten typ na początku mi przeszkadzał, ale potem na szczęście było go trochę mniej, więc jeżeli chodzi o Black Bird Academy, to w sumie taki jedyny drobny, ale drobniutki mankament, bo cała reszta bardzo mocno mi się podobała. Czekajcie, raz jeszcze, nie wiem, czy przyjrzeliście się tym książkom, po prostu niemieckie autorki rozpierniczają system i to totalnie. Od razu tylko może nadmienię, że jeżeli chodzi o wątek miłosny, chyba zdecydowanie bardziej podoba mi się ten w Black Bird Academy, bo choć kocham Kroniki Atlantydy całym serduchem, to zdaję sobie sprawę z tego, że one mają jedną wielką wadę i tą wadą są Taris i Azrael, zwłaszcza Azrael. Nie znoszę wątku miłosnego, a mimo to daję tym książkom 5 na 5 gwiazdek, bo tak świetnie bawiłam się podczas ich czytania. Więc jeżeli chodzi o tę książkę, tutaj mamy zdecydowanie lepszy wątek miłosny mimo wszystko. Jestem bardzo ciekawa właśnie, jak on się rozwinie. Także co jeszcze mogłabym powiedzieć? Mam dla Was dwa egzemplarze tej książki od wydawnictwa Jaguar. Żeby je zdobyć, napiszcie w komentarzach poniżej, dlaczego chcecie przeczytać Black Bird Academy, dlaczego chcecie wstąpić w szeregi egzorcystów i walczyć z demonami. Na wasze odpowiedzi czekam w komentarzach poniżej. Macie tydzień czasu, po tym terminie wyłonię dwie osoby, do których powędruje pierwszy tom trylogii Black Bird Academy, Zabij Mrok. Premiera drugiego tomu będzie w kwietniu, z tego co się orientuję, ale to będzie premiera niemiecka. Kiedy to się pojawi w Polsce, czy na równi z niemiecką, czy trochę później, nie mam zielonego pojęcia, ale mam nadzieję, że ta książka pojawi się jak najszybciej, ponieważ naprawdę jak dla mnie to jest jedna z takich bardziej oryginalnych młodzieżówek dla starszej młodzieży.
jaką czytałam. Po prostu totalny sztos. Raz jeszcze Black Bird Academy, więc czekam na drugi tom, czekam na trzeci tom. W międzyczasie postaram się zapoznać może jeszcze z jakimiś innymi książkami niemieckich autorek. Jeżeli macie jakieś książki do polecenia, to koniecznie piszcie w komentarzach poniżej, bo serio, po prostu naprawdę, gdyby to zostało wydane w Ameryce, byłoby totalnym hitem na skalę światową. Więc jeżeli chodzi o Black Bird Academy, bardzo mocno polecam. Mam nadzieję, że pokochacie tę książkę tak samo jak ja, bo ta książka, choć wiecie, ona nie jest wybitna, to nie jest, wiecie, nic wybitnego. Jak dla mnie jest to kwintesencja dobrej rozrywki, definicja dobrej rozrywki. Naprawdę coś przegenialnego, przy czym świetnie spędzicie czas, będziecie często się śmiać, bo tego humoru tutaj jest naprawdę sporo. No i też przeżyjecie niesamowitą przygodę, także Black Bird Academy polecam Wam bardzo mocno, bardzo gorąco i bardzo Wam dziękuję za zobaczenie tego filmu i do zobaczenia w kolejnym. Trzymajcie się, pa!
'Cause I don't wanna wait no.